Konstancina i nasze spotkanie podzielone jest na dwie prezentacje. Jedną z nich, pierwszą, przedstawi Tadeusz Władysław Świątek, którego na pewno nie muszę Państwu przedstawiać. Chcę powiedzieć, że pan Tadeusz napisał razem z panem Rafałem Chwiszczukiem, który jest tutaj również obecny i którego serdecznie witamy, książkę o ruchu społecznikowskim, kobiecym ruchu społecznikowskim w Warszawie, która to wiadomość stała się dla nas pretekstem do stworzenia, do tego pomysłu, do tej idei tego spotkania na temat słynnych kobiet Konstancina. Oczywiście pan Tadeusz jest tutaj skarbnicą wiedzy. Niemniej uznaliśmy, że ten wykład będzie pierwszym z cyklu, dlatego że kobiet, którym warto poświęcić uwagę, mieszkających w Konstancinie bądź związanych z Konstancinem, jest bardzo, bardzo dużo. Drugim naszym gościem jest dzisiaj pani Karolina Puchała-Rojek z Fundacji, wiceprezeska Fundacji Archeologia Fotografii, która to fundacja zajmuje się bardzo intensywnie polskimi fotografkami, dwiema, które związane są z Konstancinem, czyli Zofią Chomentowską i Marią Chrząszczową. W związku z tym, poza tym, że jeszcze Państwo usłyszycie o pani Wandzie Herse, która również była fotografką, chcę powiedzieć, że macie okazję do nabycia czy obejrzenia książek, które zostały wydane ostatnio przez Fundację Archeologia Fotografii, mianowicie książki Kronikarki dotyczącej Marii Chrząszczowej i Zofii Chomentowskiej oraz książkę Zofii Chomentowskiej z fotografiami z Polesia.
Ja mogę się coś zapytać? Jeżeli pani pozwoli.
Tak?
Pani Haniu, a czy my doczekamy się jakiegoś prelekcji o tytule takim Sławni mężczyźni Konstancina?
Tak, ja dzisiaj miałam zamiar wysłać taką informację, że to słynne kobiety Konstancina, ale zapraszam również wszystkich panów, bo oczywiście o panach będziemy mówić przy innych okazjach nadarzających się.
Dziękuję i przepraszam.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie witam Państwa na spotkaniu poświęconym dzisiaj faktycznie samym paniom. Samym paniom i to damom Konstancina i okolic, bym powiedział.
Wchodzimy powolutku do Konstancina. Mamy przed sobą plan sytuacyjny jeszcze z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Herb naturalnie nadany po II wojnie światowej, stosunkowo już niedawno, ale za to stara, bardzo ciekawa reklama z 1910 roku z tygodnika ilustrowanego. Konstancin, wytworna miejscowość letnicza, to się wtedy mówiło, stacja kolejki wilanowskiej, rozległe lasy i tak dalej. To jest autentyczna reklama. Wtedy nie było jeszcze reklamy obrazkowej początkowo, później już powielano jedną z konstancińskich willi. Zbliżamy się do Konstancina. Jest kolejka wilanowska, to się wtedy nazywało. Stacja w stylu rustykalnym. To jest rok 1900. To 901 tu nawet jest napisane. Tak. Konstancin powstał w roku 1897, ale nim się rozwinął, no upłynęło troszeczkę czasu. W roku 1898 kolejka wilanowska zaczęła się zbliżać do owego Konstancina. Początkowo osiągnęła Klarysew, następnie dojechała do Konstancina, Skolimowa i w efekcie Piaseczna. Można było od początku dojechać nie tylko kolejką wilanowską, ale również automobilem. I drobne wyjaśnienie jeszcze. Ja mówię tak o tej kolejce wilanowskiej. Państwo pewnie myślą, że to z Wilanowa się jechało do Konstancina. Otóż nie. Kolejka wilanowska rozpoczynała swój bieg w Warszawie z ulicy Bagatela na wysokości ulicy dzisiejszej Chocimskiej 64. Była stacja kolejki wilanowskiej, to się wtedy przez 2L pisało, od Willanuowa, z włoska, prawda, Wilanów. I ta kolejka wjeżdżała na Skarpę Mokotowską przy pomocy dwóch niemieckich parowozików. Rozstaw kół wynosił 80 centymetrów. Druga kolejka, o której pamięć jeszcze nie zaginęła, chociaż już nie jeździ, kolejka grójecka, też rozpoczynała swój bieg na placu dzisiejszym Unii Lubelskiej, ale w owym okresie czasu noszącym miano placu albo ronda Keksholmskiego, od Keksholmskiego Pułku Piechoty który miał swoją siedzibę pomiędzy ulicami Rakowiecką a Rogatką Mokotowską. Park Zakładowy. W Konstancinie od początku Park Zdrojowy nie nazywał się Parkiem Zdrojowym, tylko Parkiem Zakładowym. To była kolonia letnicza, jak można było przeczytać na tej reklamie, i to jest fragment Parku Zakładowego w Konstancinie z łódeczką na rzece Jeziorce. Rok 1916. Przykład najstarszej willi w Konstancinie, powstałej w roku 1899. Willa wzniesiona przez Józefa Piusa Dziekońskiego na zlecenie hrabiny Józefy z Iwaszkiewiczów Dąbskiej, która w pobliżu, na tyłach tej willi, od strony dzisiejszej ulicy Piłsudskiego, miała swoją rezydencję. Dzisiejsza, znana też willa pod Dębem. Ozdobiona herbem, nie dąb wcale jest w herbie, to jest sosna. To jest herb rodziny hrabiów Dąbskich, Godzięba się nazywa. Piętrowa sosna. Tu mamy pierwszą damę Konstancina, Józefa z Iwaszkiewiczów, hrabina Dąbska. Ona urodziła się w bardzo odległym roku, 1837, a zmarła w 1915. W Konstancinie była właścicielką, jak to już zdążyłem powiedzieć, dwóch obiektów. Tej najstarszej willi, która pełniła później rolę pensjonatu, a więc Szwajcarki, i rezydencja jej znajdowała się w willi pod Dębem, odrestaurowanej aktualnie, prawda, przechodzą często. Willa, pensjonat od początku, nie rezydencja nigdy, o nazwie Biruta. Biruta, skąd takie imię Biruta, bardzo modne na początku, zwłaszcza XX wieku. Imię starożytne, sięgające dawnej Żmudzi jeszcze. Willa z 1914 roku, dzisiaj pełna lokatorów, prawda? Nie zobaczymy takich wnętrz.
To jest zdjęcie z pocztówki. Tak, na sprzedaż chyba nawet jest wystawiona. Tak, poproszę następne. Tu mamy następną panią, która w jakimś sensie zaznaczyła swoją bytność w Konstancinie, Skolimowie szczególnie. Doktor Wanda Szczawińska, założycielka między innymi tutaj sanatorium dziecięcego z doktorem Maszkowskim. On sfinansował to, warto to wiedzieć, ale sama doktor Szczawińska to jest twórczyni takiej wspaniałej organizacji dla niemowląt Kropla Mleka, którą później propagował Boj Żeleński. I zaglądamy do willi Gryf w tej chwili. Willa Gryf, która była też przez całe lata od początku XX wieku pensjonatem. W owej willi Gryf bywali różni ludzie. No i ja wybrałem jedną i jedyną postać. Poproszę. Gabriela Zapolska. Nikt o tym nie wie, że epizodycznie zaznaczyła się i ona tutaj przybyła. I warto wspomnieć taką osobę, która choćby w domniemaniu, jeśli nie była tak w istocie, bo nikt tego nie opisał, nie ma książki, wpisów, prawda, tego pensjonatu. Gwizdalscy to byli cukiernicy z Warszawy, prawda, później rodzina Ostrowskich, pana Kosa wszyscy znają, prawda, bo był ostatnim właścicielem tej willi. Ona jest teraz pięknie odrestaurowana, zrewaloryzowana, jak to się ładnie nazywa. Dobudowane są tam w stylu tej willi zabudowania, prawda, towarzyszące, tam garaż, jakiś budynek jeszcze gospodarczy. Ale tu właśnie w tej willi lubiła przebywać na zaproszenie arcybogatego piekarza Gwizdalskiego, diwa operetki warszawskiej z kolei. Kawecka, Kawusia, zwana Kawusią.
Ale czy to była jej willa, czy tylko jakby użyczyła?
Nie Gwizdalskich, na zaproszenie powiedziałem Gwizdalskiego.
Na zaproszenie.
Na zaproszenie Gwizdalskiego.
Była jak gdyby gościem.
W Warszawie mówiło się o wspaniałych brylantach Wiktorii Kaweckiej. Sławna była z owych brylantów. Brylantów, które otrzymywała od wielbicieli. Córką państwa Paschalskich. Paschalscy to w Warszawie właściciele fabryki tytoniowej.
Później gilz papierosowych, a w efekcie później również należącej do tak zwanego przemysłu zbrojeniowego z udziałami prywatnymi, bo gilzy do pocisków zaczęła robić ta fabryka i zrobiła prawdziwą furorę w tym kierunku. Niestety pan Paschalski nie dożył oddania do użytku tej willi, a Izy Hali w nazwie to jest Izy i Haliny Paschalskiej. Osoba, która z pewnością jest zapomniana. Cóż może komuś mówić pani z karabinem w ręku? <laughs> Czyżby biegała po Konstancinie i nie taka osoba? Nie, takiej osoby nie było biegającej tu, przynajmniej w Konstancinie z karabinem. Jest to Antonina z Natansonów Dziewulska, żona Stefana Dziewulskiego, właściciele willi przy ulicy Batorego. Dzisiaj nosi nazwę Romalin. Wcześniej nosiła nazwę Antonin nawet. Poproszę nas. A to zdjęcie z tym karabinem zostało wykonane w Sannikach słynnych, bo Sanniki należały do rodziny Natansonów w dwudziestoleciu międzywojennym, ale sławne były z czego innego. Chopin tam bywał na wakacjach, tak. Tu w Konstancinie często na tę willę wskazują mieszkańcy, mówiąc: o, willa Wedlowska, willa Wedla, prawda? To tak naprawdę nie była willa Wedla, tylko willa przyszłej pani Wedlowej dopiero, Michaliny Czerneckiej, która za Wedla za mąż wyszła dopiero w roku 1945. Wedel miał wtedy 74 lata. Długo musiała czekać, nie miała akceptacji rodziny na ślub i tak długo to trwało. W tej chwili mamy drugą postać, która związała się z dworkiem w lesie, mianowicie Lucyna Messal, słynna, też diwa operetki warszawskiej. Jako kobieta była bardzo wysoka, potężna, dobrze zbudowana, bardzo wysoka. Ja pamiętam taki epizod ze swego dzieciństwa. Znałem Lucynę Messal, bo ona jeszcze żyła po II wojnie światowej i przyjaźniła się z Ćwiklińską. I obie panie chadzały sobie razem ulicą na spacerki. Jedna miała jamnika, druga miała jakiegoś szpica. Pieski nie bardzo, prawda, się lubiły, więc naszczekiwały na siebie, trzeba było tam rozjemcy i tą rozjemczynią była służąca pani Ćwiklińskiej. Przechwytywała obie smycze, no i tam te pieski, prawda, Jamnik był Ćwiklińskiej, a Szpic był Lucyny Messal. I Lucyna Messal zatrzymywała się u pani właśnie Michaliny Czerneckiej, bo się z nią przyjaźniła w dwudziestoleciu międzywojennym. I mówiło się, że jakieś wspaniałe tam się podwieczorki odbywały, prawda, czasem karciane. No i Messalka po krótkim odpoczynku wracała do Warszawy na wieczorny spektakl. Sołtys Konstancina. Ktoś patrząc na tę piękną damę nigdy by nie powiedział, że to jest pani sołtys, to jest Zofia Millerówna. Millerowie, przypomnę, właściciele willi Zameczek przy ulicy Sobieskiego. Zofia Millerówna była sołtysem Konstancina w latach 1933-36. Poprzedziła na tym stanowisku Wacława Gąsiorowskiego i była w istocie pierwszą kobietą sołtysem w skali II Rzeczypospolitej. Jest w Czerwonym Kurierze, to tak się nazywa, to nie była komunistyczna wcale gazeta, wbrew pozorom jest potężny wywiad z Zofią Millerówną, ze względu na brak czasu, bo mamy kilka tutaj tematów do omówienia i pokazania. Nie będę tego czytał, ale jest taki tekst, jakby ktoś chciał, to mogę to udostępnić. Jest obszerny wywiad właśnie z Zofią Millerówną, która tu ma ogromne zasługi w sferze administracyjnej również. Porządki wprowadziła, rozmaitego rodzaju tabliczki znamionowe, informacje wszędzie dokładnie były, czyja jest willa, prawda, jak długo jest w rękach tej rodziny. Poza tym kwestie te wszystkie własnościowe, no w sołectwie były uporządkowane dzięki niej. I tu jest w tle zameczek, z którego ona pochodziła, tam mieszkała. Dopowiem jeszcze, byli właścicielami przedstawicielstwa na Polskę niemieckich fabryk sanitarnych. Wyposażenia łazienkowego dzisiaj byśmy powiedzieli, a więc te wanny rozmaitego rodzaju, termy. Zaglądamy do Ukrainki dlatego, że tam właśnie mieszkał sołtys Konstancina, Wacław Gąsiorowski, pisarz, prawda, autor między innymi Huraganu i Pani Walewskiej, a jego małżonką była Asta z Henningsenów, Dunka z pochodzenia, którą pojął za żonę w Paryżu, zanim przyjechał do Polski. On nie dążył do posiadania tu willi jakiejś, wcale się nie oglądał za willą, natomiast wynajął elegancki apartament w pensjonacie Ukrainka państwa emeryków.
Który to pensjonat wyspecjalizował się w obsłudze białogwardzistów. Przyjaciół piękna i zabytków Konstancina. Pani Monika się początkowo bardzo tutaj udzielała, później była chora, musiała się troszeczkę odsunąć, prawda? I jej willa po ojcu odziedziczona niestety nie nadaje się na takie klasyczne muzeum. Jest troszeczkę za ciasna, żeby wpuszczać, prawda, takie duże, otóż to duże wycieczki. Poproszę następne, no to tu jest Monika z ojcem, takie znane zdjęcie. Moje jest zapożyczone z tygodnika ilustrowanego, poświęconego Stefanowi Żeromskiemu. Już pośmiertnie cały numer został dedykowany Żeromskiemu. I następne zdjęcie to jest herb Żeromskich. Herb, który również przynależy do rodziny hrabiów Zamojskich, Jelita albo Trzy Włócznie. To jest herb Żeromskich. To taka ciekawostka. Jeden z pokoi, prawda, tej willi. No widać, że nie można wpuścić tutaj wielu osób, że jeśli miałoby być muzeum w istocie i zwiedzane, to tylko pojedyncze osoby można tutaj.